Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Temat kruszyw dekoracyjnych ciąg dalszy, ale dzisiaj nieco mniejsze frakcje, pięć do ośmiu milimetrów. I mam tutaj kilka rodzajów, które możecie zastosować na pewno do kostek ażurowych. Wtedy świetnie się sprawdzają, bo zasypujecie luki, które są między tymi kostkami. I teraz tak, po kolei tu mamy grys biały. Taki najzwyklejszy biały kamień, właśnie tak jak mówiłam, frakcja pięć do ośmiu, świetnie mieni się w słońcu, jak to można będzie zobaczyć z bliska. Fajny, drobniutki kamyczek będzie fajnie kontrastował z jakimiś ciemnymi antracytowymi kostkami. Kolejne kruszywo to jest grys bazaltowy, też frakcja pięć do ośmiu. On już jest lekko taki e, przykurzony, już się tak nie mieni w słońcu, ta faktura jest taka bardziej matowa, e, ale też świetnie sprawdzi się do zasypania właśnie kostek ażurowych w jakichś takich jasnych odcieniach na przykład. No i wszystkim już znany, a się trochę rozsypało, grys granitowy. To jest taki właśnie granit, tylko bardzo, w bardzo drobnej frakcji. Szare odcienie z takimi kropeczkami ciemnego. Tutaj mamy złotą jesień. To już jest taki bardziej ciepły odcień z domieszką takich ciemniejszych kruszyw. On zarówno może się fajnie sprawdzić przy kostkach kasztanowych, brązowych, ale nie tylko, bo tak naprawdę przy antracytach też będzie fajnie wyglądał. Może się z brązami zlać, ale jeżeli komuś zależy na takim efekcie, to nic nie stoi na przeszkodzie.
No i tutaj mamy taki wyjątkowy, powiedzmy, że jest to nasza nowość od tego sezonu, o może nie od tego, od zeszłego już w zasadzie. U nas nazywa się to gelb. W zasadzie nazwa nie mam pojęcia, z czego wynika, natomiast jest taką odmianą beżowo-brązowego kruszywa w drobnej frakcji. Też się fajnie sprawdzi przy kasztanowych odcieniach, ale też nie tylko. Także jak widzicie, do zasypania kostek ażurowych to takie drobne frakcje, grysiki idealnie się sprawdzą. Można też fajnie wykończyć na przykład zakończenie tarasu, gdzie płyta nam nie dolega idealnie na przykład do palisady albo do ściany budynku. Wtedy taki drobny grysik może być takim maskowaniem, żeby nie docinać już tej płytki pod sam koniec. Zapraszam Was serdecznie do następnych odcinków, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału na YouTube, to serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia.